Szymon, a jak reagujesz na te ciągłe, coraz to nowe, płynące z innych krajów doniesienia a propos pedofilii panującej w kościele i homoseksualizmu w kościele? Czy to cię oburza, czy cię to smuci?
Wiesz co, to bardzo dobrze widać, bo ostatnio był taki kanadyjski raport pokazujący, jaki procent wśród ludzi pracujących z dziećmi i którzy zostali zdefiniowani czy zdemaskowani jako pedofile, to księża.
Mhm.
I księża byli tam na 7, 8 czy 9, już nie pamiętam pozycji. Na pierwszym miejscu byli nauczyciele, na drugim miejscu byli opiekunowie prawni tych dzieci i dopiero później gdzieś daleko księża. Z tego się robi dużo, dużo hałasu, bo to jest bardzo spektakularne, złapanie kogoś, kto miał być dobry, a okazał się zły, tak?
Miał być przewodnikiem, tak.
Miał inny. No mnie to zawsze strasznie boli, bo strasznie mnie boli to, że ktoś nadużył zaufania drugiego człowieka tak nieprawdopodobnie delikatnej relacji, jaką jest relacja duszpasterza z wiernym, wiesz?
Mhm. Mhm.
Szlag mnie trafia, jak słyszę o takich rzeczach i ręce mi opadają, no ale też wiem, że my możemy się starać robić wszystko i miejscami no, się bardzo wolno staramy niestety robić różne rzeczy, no ale czasem, no co możesz zrobić? To, że jakiś ksiądz jest, to, że jakiś duchowny jest homoseksualistą, co się zdarza, bo ma taką orientację, a nie inną, ale nie realizuje jej, żyje w celibacie. Zdarzają się takie przypadki. Czy ja widzę w tym coś złego? Trudno jest mi zobaczyć w tym coś złego, no bo on po prostu w takiej kondycji, jakiej jest, czy ze swoją orientacją seksualną, zachowuje czystość. Wiesz, zło jest na świecie. No zło jest na świecie i będzie działać, niestety.
Kropka. A nie uważasz, że Kościół powinien troszeczkę się unowocześnić, odpowiedzieć na te dzisiejsze potrzeby, na przykład młodych ludzi?
W jakim sensie?
No na przykład antykoncepcja, na przykład problem AIDS.
Ale w jakim sensie? Nie uważam.
Nie.
Uważam, że Kościół powinien jedną rzecz zrobić na pewno, to znaczy powinien może trochę, zwłaszcza w naszych warunkach, przeformułować sposób komunikowania się ze światem.
Mhm.
Ja nie bym w ogóle nie dłubał w doktrynie, tylko ja bym pokazał, że to jest propozycja i ona jest spójna i ona jest w cudzysłowie szczęściodajna. Że ty możesz być bardziej szczęśliwym człowiekiem, jeżeli pójdziesz tą drogą, włączając w to antykoncepcję, włączając w to choćby historię typu mieszkanie czy seks przed ślubem, bo to nie chodzi o to, że ksiądz się uwziął, albo nie chodzi o to, że ten ma, wiesz, takie fantazje czy inne.
Mhm.
Tylko jeżeli ty wierzysz, że rzeczywiście ten sakrament jest początkiem czegoś, to w tym momencie się zaczyna wszystko. Wszystko łącznie z wynoszeniem śmieci, płaceniem rachunków, jest jakaś nowa jakość. Okazuje się, że od tego momentu całość jest czymś więcej niż sumą części, tak? Od tego momentu naprawdę przyszedłeś i zaczynasz tworzyć nową jakość. To nie chodzi o to, żeby prześladować ludzi, tylko żeby byli konsekwentni w swoich wyborach.
Ale rozumiem, że jesteś przeciw in vitro, ale na przykład nie potępiasz gejów i lesbijek.
Ja nie mogę potępiać ludzi, to znaczy ja absolutnie, ja mam wielu znajomych gejów i wiele pewnie mniej znajomych lesbijek, natomiast, ale mam, natomiast wiesz, mi się może nie podobać i mogę mieć swoje zdanie na temat tego, Pewnych ich zachowań i modelu jakby realizowanego, wybranego przez nich życia.
Mhm. No właśnie, jak tam wspomniałeś o koleżance. Mhm.
Natomiast nikogo nie można karać za orientację seksualną, bo to jest coś, do czego ja nie mam, czy w jakiś sposób prześladować za orientację seksualną. Ja mogę powiedzieć, że sposób, jaki oni wybrali na życie, w mojej ocenie jest zły i mogę przedstawić argumenty za tym, ale zrobię to, jeżeli ktoś mnie zapyta o zdanie i jeżeli to będzie w jakiś sposób mnie dotyczyło, to zabiorę głos. Zawsze zabieram. I oni wiedzą, mam wrażenie, co ja na ten temat sądzę, a mimo to jakaś część z nich wciąż ze mną rozmawia. Jakiś próbowałem napisać powieść. Mój niegdysiejszy wydawca czy wydawczyni próbowała mi zmusić do napisania powieści. Ja napisałem kilkadziesiąt stron, przeczytałem to sobie teraz. Jezus Maria, jaki byłem zażenowany, jak to czytałem. Po prostu to Paulo Coelho to by mógł za mną w ogóle trampki, wiesz, <laughs> nosić.